Witajcie jeszcze raz, moi drodzy, moje drogie. Teraz zabieramy się za esencję esencji każdego montażu wideo, czyli tniemy, dzielimy, łączymy, kleimy, rozklejamy. Czyli to, co kiedyś w czasach klasycznego montażu na taśmie celuloidowej robiliśmy dosłownie nożyczkami i klejem na specjalnych takich stołach montażowych, czasami bardzo prymitywnych, dzisiaj zrobimy w formie cyfrowej, co już od kilku dekad jest raczej standardem. No, teraz ciekawe jest to, że również my, jako tacy cywile w tym świecie multimediów, również możemy z dobrodziejstwa montażu wideo korzystać. Dobra, bez gadania. Pamiętacie z poprzedniej lekcji, mamy dodanych kilka elementów do naszej playlisty i właśnie z tych elementów skorzystamy no teraz pracując na, na konkretnych, na konkretnych tutaj plikach. Aby utworzyć oś czasu, czy zapełnić oś czasu, żeby ona nabrała jakiegoś, jakiegoś sensu dla nas bardziej wymiernego, możemy po prostu pierwszy element naszej playlisty przeciągnąć tutaj w pole oś czasu. To chwilę trwa, tam się musi zaprocesować. O, dobra, wydarzyło się. Pamiętacie może z lekcji, o której mówiłem o interfejsie programu, że ta oś czasu reprezentuje sobą z jednej strony warstwy, z drugiej strony właśnie czas, czyli tutaj są warstwy jedna pod drugiej, na razie mamy jedną warstwę z naszym plikiem wycieczka zero jeden, a tutaj mamy czas, który upływa. Ten plik ma około dwudziestu siedmiu sekund, jak się okazuje, więc tutaj też to podobnie, podobnie wygląda. I teraz pokażę Wam na kilku przykładach takie podstawy edycji, ale to będzie punkt wyjścia później do edycji w zasadzie każdego rodzaju materiałów. Czyli to jest dokładnie to posługiwanie się nożyczkami i klejem, które możemy znać z klasycznej kinematografii czy z dawnej, z dawnej telewizji, kiedy jeszcze rzeczy rejestrowano na taśmie światłoczułej, a nie na taśmie wideo, a tym bardziej nie na nośnikach cyfrowych. Dobra, jest oś czasu. Wrzuciliśmy na nią jeden klip, no to wydaje się, że kolejny też możemy wrzucić. Wycieczka dwa powiedzmy jest pod ręką. Wrzucam. I mamy wycieczkę dwa. I powiedziałem Wam wcześniej, że to reprezentuje czas, a ten element w zależności od tego, co wybierzemy, reprezentuje albo nasz montowany projekt, albo dany klip. Jeżeli kliknę dwa, kliknę dwa razy, tutaj wyświetli się klip. Ale jeżeli tylko zjadę myszką na naszą oś czasu, tutaj, to wyświetli się to, co aktualnie montujemy, czyli jakby gotowy stan naszego projektu. I teraz, żeby zrozumieć logikę tego, jak to działa. Po pierwsze, mamy tutaj tak zwaną głowicę. Ona jest tutaj i jest też reprezentowana tutaj. Możemy nią manewrować w dwóch miejscach. I zasada jest taka, że widzimy w danym momencie to, co pokazuje głowica. Tu jest dokładny czas, trzydziesta ósma sekunda i siedemnasta klatka. Możemy sobie głowicę przesuwać w inne miejsca. Możemy też manewrować klatka po klatce bardzo delikatnie. To się przydaje w sytuacji, kiedy musimy bardzo, bardzo precyzyjnie coś zmontować. Wiedzcie po prostu, że można albo bardzo szybko ogólnie się tą głowicą poruszać, albo robić to w sposób wolny i bardziej um, uporządkowany. Powiedziałem, że w wideo może być kilka warstw. Co zrobić, żeby stworzyć kolejną warstwę? No, najprościej wejść tutaj w menu rozwijane osi czasu, kliknąć akcję ścieżek i kliknąć dodaj ścieżkę wideo. I mamy w tej chwili dwie ścieżki, V jeden jako wideo jeden i V dwa jako wideo dwa. Jak się może niektórzy z Was już domyślają i niektóre są też ścieżki audio, ale do tego dojdziemy w innej części. No i teraz mając dwie ścieżki możemy przede wszystkim wykonać jakieś podstawowe operacje montażowe, ale też możemy sobie troszkę zarządzić tym interfejsem, o czym mówiłem, że będzie ważne w jednej z pierwszych lekcji. Jak sobie tutaj pociągnę do góry, to podgląd mi się zmniejszy trochę, ale będę miał tutaj trochę więcej pola manewru. Mogę też trochę ułatwić sobie pracę, ponieważ jeżeli mam bardzo duże projekty, które po prostu nie mieszczą się tutaj na tej ścieżce, bo zobaczcie, ja doszedłem raptem do pierwszej minuty, no a przecież mogę mieć filmy, które mają kilkadziesiąt minut, to tutaj jest też taki plusik i minusik, który pozwala zmienić skalę podglądu, czyli jak potrzebuję coś bardzo szczegółowo zobaczyć, klatka po klatce, to mogę z tym plusem nawet do tego punktu dojechać i wtedy dalej maksymalne zbliżenie, o proszę. I wtedy widać każde pojedyncze przesunięcie, każdą klatkę bardzo precyzyjnie mogę obrabiać. Jak to obrabiać, to będziemy mówili później. W każdym razie zapamiętajcie tylko, że tu jest taki, takie zbliżenie na projekt. Czasami lepiej coś zobaczyć z lotu ptaka jako całość, czasami trzeba się skupić na, na szczegółach. To jest taki dla Was, dla Was przestrzeń operacyjna. Tutaj najczęściej się montuje, no więc trzeba umieć tym operować. Inne funkcje, inne ikony omówimy po drodze. Niektóre z nich nie będą nam do, do montażu jakoś wybitnie potrzebne, więc nie będziemy się nimi bardzo szczegółowo zajmować, ponieważ większość rzeczy da się wygodnie, domyślnie zrobić również za pomocą, za pomocą myszki.
Możemy dodać sobie także plik graficzny i dodam go może na tej wolnej warstwie, która się utworzyła tutaj w, w tej części drugiej, jakby w tym V dwa, czyli w ścieżce drugiej. No i teraz mamy dwie, dwa klipy wideo. Tu jest przerwa między nimi. No i fragment klipu yy, graficznego. I teraz jak w ogóle kontrolować to, co my montujemy w danym momencie? Jak to wygląda? Jedną z podstaw montażu, taką bardzo, bardzo ważną, jest stałe przeglądanie tego, co robimy i stałe, stałe sprawdzanie, czy dane połączenia ujęć, czy dane przejścia, czy dane jakieś inne jeszcze elementy, czy to po prostu dobrze wygląda. Więc warto się zapoznać tutaj z przyciskiem rozpocznij, z przyciskiem start, play. Taki charakterystyczny trójkącik również jak w innych tego typu odtwarzaczach, nie tylko w systemach do montażu wideo. I działa także duży klawisz na naszej klawiaturze, największy, czyli spacja. To jest bardzo, bardzo wygodne, ponieważ możemy sobie jedną ręką prawą operować coś z, z myszką, a drugą możemy wcisnąć spację i całość nam się odtwarza. Zobaczmy kawałek. Czas płynie, film się odtwarza, czekamy i nagle mamy ciemność. No, to odpowiada jakby logice tego, co zmontowaliśmy. Są dwa klipy, między nimi nic nie ma, to jest ciemność. Pojawia się kolejny klip. Zobaczmy ten fragment, w którym jest nasza grafika. Zatrzymam, przewinę oś czasu wcześniej, może do tego momentu i nacisnę jeszcze raz start. Pojawia się grafika, może niekoniecznie w takiej formie, jakiej byśmy sobie życzyli, ale się pojawiła i znika. Znika dlatego, że w tym miejscu się skończyła. Więc potrafimy już układać rzeczy na osi czasu, ale pozostaje problem, jak nimi w taki najbardziej, najbardziej podstawowy sposób zarządzać. No to jest kilka podstawowych możliwości, które warto opanować. Pierwsza sprawa jest taka, że może nie chcemy na oś czasu dodawać całego naszego nagrania, które w danym momencie wykonaliśmy. Możemy nagranie oznaczyć sobie klikając, wybrać prawy, prawy klawisz myszy i zaznaczyć usuń i pozostaw miejsce. Nagranie zniknie. Możemy dodać je jeszcze raz, ale w bardziej zmyślny sposób. Jak to zrobić? Klikam dwa razy na ten klip, który chcę dodać. On się odtwarza, ja zatrzymuję i chcę wybrać sobie tylko konkretny fragment, na przykład fragment, w którym bohaterowie rozkładają mapę. Wybieram sobie miejsce startu, z którego chcę skorzystać, powiedzmy to, i na klawiaturze naciskam przycisk I. Klawisz I. Teraz przechodzę sobie gdzieś dalej, do miejsca, w którym chcę skończyć. O, na przykład tutaj, bo już mi wystarczy.
I naciskam sobie tym razem klawisz, który jest obok, po prawej stronie, klawisz O. To od angielskich słów in, out, czyli jakby wejście i wyjście. I teraz cały ten dwudziestosiedmiosekundowy plik zostanie skrócony do fragmentu odtąd dotąd. Jak zostanie skrócony? Bardzo prosto. Muszę teraz go przeciągnąć myszką z tego okna i wrzucić na linię czasu. Widzicie? Dostał się tutaj tylko kawałek. Jest kilka sposobów takiego skracania, przycinania klipów. Jeżeli macie cały klip, na przykład tą wycieczkę trzy sobie weźmę, to możecie również po prostu pociągnąć tutaj zasuwak z jednej, z drugiej strony. Najważniejsze jest to, żeby Wam się to udawało robić w sposób wygodny, dla Was domyślny, ponieważ na początku łatwo jest sobie coś skasować, na przykład tutaj sobie ustawimy dokładnie, jak chcemy pociągnąć za głowicę, ale pociągną nam się cały znacznik, musimy znowu wracać. Ja mam taki, taki sposób, że jak mam ustawione znaczniki, jeden znacznik przynajmniej, to staram się nie ciągnąć za głowicę tutaj, bo bardzo ciężko jest to chwycić, tylko klikam sobie gdzieś dalej, żeby głowica mi się przesunęła, wtedy jest znacznie prościej. Więc można, można w ten sposób, można skrótami yy, klawiszowymi, co kto lubi, w taki sposób sobie to zorganizujmy. W każdym razie jest to jeden, jedna z metod yy, przycinania, ale nie jedyna. Są też metody, które możemy wykonywać bezpośrednio na linii czasu. Wyobraźmy sobie ten nasz klip, który mamy, ja go trochę wysunę, wycieczka trzy. Możemy też najechać myszką tutaj na skraj tego klipu, zmieni się kolor jakby linii, taki, taka linia zielona się pojawi, zmieni się kształt kursora i możemy wcisnąć lewy klawisz myszy i pociągnąć. Nie mogę ciągnąć w nieskończoność, ponieważ ten klip gdzieś ma swój początek, natomiast mogę go w ten sposób właśnie rozszerzać. No, ponownie do końca, nie mam możliwości przesuwania go aż tak daleko, ponieważ on też się kiedyś kończy, tu się kończy. No i teraz to już troszkę zależy od Was, w jaki sposób będzie Wam wygodniej te klipy skracać do odpowiednich, odpowiednich długości i w jaki sposób będzie Wam wygodnie pewne bardziej skomplikowane operacje na nich robić. Oczywiście montaż polega też na tym, że musimy je w, odpowiedniej w odpowiednim ustawieniu na tej linii czasu zaprezentować, więc możemy je między sobą przenosić, przesuwać. Nieraz będzie tak, że, że trzeba będzie pewne rzeczy poprawiać. Czasami na wolniejszych komputerach trzeba mieć troszkę cierpliwości, żeby to przenieść, ponieważ to nie reaguje tak bardzo, bardzo szybko.
Warto mieć tutaj myszkę, dobrą myszkę, żeby nam się z nią wygodnie pracowało, ponieważ to przenoszenie no, robimy z wciśniętym klawiszem. Podobnie jakbyśmy pliki przenosili w systemie operacyjnym z katalogu do katalogu. Parę sekund czy jakieś ułamki sekund może to trwać, ale można się do tego przyzwyczaić i z każdym, z każdą kolejną próbą jest, jest lepiej. Może się przytrafić jeszcze taka sytuacja, że nie tylko chodzi nam o skrócenie klipu, ale na przykład podzielenie go na dwie części w jakimś, w jakimś momencie. Czy to jest możliwe? Tak. Wystarczy wybrać głowicą to miejsce, w którym chcemy wykonać cięcie i skorzystać z tej ikony, takich y, dotykających się prawie dwóch nawiasów y, kwadratowych, ewentualnie nacisnąć przycisk S na klawiaturze. Proszę bardzo. I ten sam klip został podzielony na dwie części. Po co? No bo jakby ciągłość obrazu jest w dalszym ciągu. No po to, że możemy go teraz na przykład rozsunąć sobie i pomiędzy wstawić coś, coś, coś innego. Czyli zrobić jakby przerwę w odtwarzaniu jednego, jednego klipu i dalej tak. No może z punktu widzenia historii na tym naszym przykładzie nie ma to troszkę sensu, bo jest zaburzone wszystko. Raz siedzą, raz chodzą, raz znowu siedzą, ale rozumiecie na pewno zasadę. Podstawowe operacje na linii czasu, jeszcze raz to podsumowując, to dodawanie plików do tej linii czasu, różnego rodzaju plików, skracanie tych plików albo w oknie podglądu, gdzie możemy pociągnąć te nawiasy i ten niebieski pasek troszkę ograniczyć. Można to zrobić myszką, można to zrobić literami I oraz O od słów in, out, wejście, wyjście danego klipu. Można to robić na linii czasu, ciągnąc myszką za brzegi tych klipów i je formując. Możemy też klipy między sobą zamieniać miejscami, wkładać je na wyższe, niższe warstwy, na wyższe, niższe ścieżki i wreszcie możemy klipy przecinać w środku, tak aby coś pomiędzy nie wsadzić. To są takie podstawy, podstawy wideo i teraz bardzo serdecznie Was zapraszam do praktykowania tego. To jeszcze nie są jakieś najbardziej zaawansowane funkcje montażu, jak widzicie, ale to jest esencja. Szybkie opanowanie tego, żeby potrafić wyrazić swoją historię, którą chcemy w naszym filmie, na przykład relacji z jakiegoś wydarzenia na uniwersytecie uwiecznić, no to jest tak naprawdę kręgosłup całego filmu. Wszystkie rzeczy, które są później, jakieś efekty przejść, poprawianie obrazu, poprawianie dźwięku, dodawanie muzyki, dodawanie napisów, jakieś czołówki, to są rzeczy, które już wzbogacają ten nasz kręgosłup, ale no to musimy sobie dosyć dobrze poćwiczyć, żeby po prostu móc to robić płynnie i się, i się cieszyć montażem, a nie irytować. A my idziemy do kolejnej lekcji, w której, w której zastanowimy się, w jaki sposób pracować z dźwiękiem.